Bo w przyrodzie tlen i woda. Chcemy wszystko kwitło, żyło, by powietrze czyste było.
Nieco skromniej niż planowano, ale również głośno i radośnie świętowano Dzień Dziecka w Barwicach. Impreza była elementem organizowanego corocznie zachodniopomorskiego przeglądu sygnałów myśliwskich, który w tym roku odbył się już po raz dwudziesty pierwszy. Mimo zaciekłej muzycznej rywalizacji, leśnicy wraz z pracownikami OKiT-u nie zapomnieli o zbliżającym się coraz większymi krokami wielkim święcie najmłodszych.
Przegląd sygnałów myśliwski swoją e, drogą, ale zawsze jest mnóstwo imprez towarzyszących temu przedsięwzięciu. E, od kilku lat organizujemy festiwal piosenki przyrodniczej. I dzisiaj panowie mieli i panie okazję wysłuchać e, kilku piosenek o treści przyrodniczej. Pogoda faktycznie pokrzyżowała plany jak wszystkim dzisiaj imprezom plenerowym. Tak samo nam, miało być trochę inaczej. Jesteśmy w sali miejskiej w Barwicach, więc musieliśmy zrobić to, co mogliśmy tutaj zrobić. Jest stoisko animacyjne dla dzieci, będą za chwilę też warsztaty leśni, leśnika dla dzieci. Dzieci mogą no, robić różne fajne rzeczy, przede wszystkim animacyjne, balony, makramę, pomalować swoje buziaki, posłuchać piosenek, spotkać się z myśliwymi, z leśnikami. No, no mają tych możliwości sporo.
Na sali miejskiej w sobotę nie zabrakło czegoś zarówno dla ciała, jak i dla ducha.
Wędrujemy wąską ścieżką pośród drzew wysokich traw. Słońce się przygląda z góry, kto tak idzie, bo
Sezon letni za pasem, a to oczywiście oznacza mnóstwo imprez plenerowych w regionie, również w Barwicach. Czego więc możemy się spodziewać?
Na pewno Dni Barwic, tak? Dni Barwic na koniec lipca. Chcieliśmy utrzymać to tajemnicę, ale już tajemnicą nie jest. Tegoroczne Dni Barwic będą w stylu włoskim. Tyle mogę powiedzieć. Pewno powitanie wakacji, ale to jest uzależnione od jednej inwestycji w Barwicach, więc wtedy połączymy to wszystko. Na pewno będą fajne wakacje, bo napisaliśmy dwa projekty, dostaliśmy na te pieniądze, na te projekty pieniądze, więc będzie co robić. No i szykujemy coś jeszcze na czwartego września, ale o tym niebawem.
O wszelkich imprezach będziemy oczywiście informować na bieżąco. Póki co wszystkim dzieciom, i tym małym, i tym większym, bez wyjątku, życzymy z okazji ich święta spełnienia najskrytszych marzeń.